Siemanko, siemanko, dzień dobry, dzień dobry, witamy na vlogu Nie Te Chiny w kolejnym odcinku. Najserdeczniej jak tylko można Państwa powitać. W dzisiejszym odcinku opowiem Wam o tym, że za dwa miesiące porzucam pracę na etacie, żeby w końcu zająć się tym, co naprawdę w życiu ważne, czyli vlogowaniem i blogowaniem i robieniem tutaj różnych internetowych projektów, więc będzie ciekawie, będzie ciekawie. Kontrakt mam tam chyba do końca lipca, czy jakoś do połowy e, sierpnia, coś takiego, ale już e, rok tutaj akademicki, rok szkolny kończymy pod koniec czerwca. Tam jeszcze na początku lipca jakieś parę dni będzie, więc już w lipcu będę wolny i no i tak, także dzisiaj Wam opowiem trochę o tym, o rezygnacji z pracy na cały etacie, na cały etat, yy, więc, więc e, zapraszam, zapraszam, zapraszam. No więc plan na życie jest taki, żeby tutaj pracować z domowego biura, które obecnie wygląda tak. Domowe biuro znajdujące się na najniższym poziomie naszego chińskiego domu w Chinach. Chińskiego domu w Chinach. Więc tak wygląda i tak. Takie jest stanowisko pracy, więc bardzo, bardzo i bardziej, bardzo i bardziej komfortowe niż każde stanowisko pracy, które by mi zaproponował pracodawca. Więc pierwszy powód to wygoda. Wygoda pracy, moi drodzy. Także trzeba oszczędzać, trzeba oszczędzać kręgosłup i trzeba sobie tutaj wygodnie siedzieć, bo warunki, które które oferują większość pracodawców, to niestety woła o pomstę do nieba. Także takie mamy tutaj, takie tutaj mam warunki pracy w moim domowym biurze. Może być? Kolejny powód tak zwanego przejścia na swoje to możliwość realizacji własnych projektów zamiast realizacji celów narzuconych przez pracodawcę. Także pełna wolność i swoboda, że tak powiem. Jeśli chcę vlogować o pogodzie, to idę do ogrodu i vloguję o pogodzie. Jeśli chcę e, vlogować o gotowaniu polskiego bigosu na chińskiej ziemi, ziemi, to idę do kuchni i vloguję o gotowaniu chi- polskiego bigosu na chińskiej ziemi. Chciałem, kurczę, powiedzieć chińskiego bigosu na polskiej ziemi. Więc swoboda tworzenia, e, swoboda tworzenia i tutaj pełna niezależność. Jeśli chcę pisać tutaj o na przykład wait a moment, I'm busy.
Jeśli chcę tutaj... Wait a moment. Then you cannot wait. Then you don't wait. Jeśli chcę tutaj napisać materiał o zwyczajach, które panują u nas w domu, to piszę materiał o zwyczajach, które panują u nas w domu, więc wiecie, co mam na myśli. Swoboda i wolność tworzenia. Także kolejny punkt. Następny punkt jest, następny punkt jest oczywiście e, oczywisty, oczywiście jest oczywisty. Yes? No, sweetie, I need to make a video. You can talk to me after I finish. To brak dojazdów do pracy. Obecne, obecny mój dojazd do pracy wynosi około minimum dwie godziny dziennie. Godzinkę w jedną stronę. Zazwyczaj kończy się na tym, że całość zajmuje pomiędzy dwie godziny piętnaście minut, dwie godziny trzydzieści minut, także to jest stracony czas e, dojazdu do pracy, siedemdziesiąt pięć <coughs> kilometrów w jedną stronę, sto pięćdziesiąt kilometrów dziennie w samochodzie, także dziękuję bardzo. Jestem mega wykończony, a tutaj zejdę sobie tylko po schodach, po schodach z góry z sypialni do domu, albo może tutaj się przekimam w pokoju zapasowym, który mamy. Łóżko już gotowe. Skręciłem sobie łóżko, łóżko gotowe, więc będę miał stamtąd tutaj jakieś, no niecałe dziesięć metrów. Niecałe dziesięć metrów do pracy, ewentualnie tutaj na sofie się przekimam. Więc, więc taka sytuacja, więc odpada mi dojazd do pracy. Za w dwie i pół godziny jestem w stanie bardzo dużo tutaj zrobić. E, no i do tego zmęczenie odpada dojazdami, stres, nerwy, w ogóle jakieś szalone sytuacje na chińskich drogach. Chińskie drogi są tak szalone, że codziennie przynajmniej są jakieś dwie ryzykowne sytuacje na drodze, które mogą skutkować poważnym wypadkiem, albo na przykład leży jakaś opona na środku autostrady, a jedziecie sobie tam sto dwadzieścia na godzinę, a tutaj wam nagle opona leży na środku, więc albo korki niesamowite, korki, korki, wypadki, wymuszanie tutaj pierwszeństwa, zajeżdżanie drogi, normalnie jedna wielka masakra, więc to wszystko odpada. Do tego odpada eksploatacja samochodu. Samochód zbliża się do dwudziestu pięciu tysięcy kilometrów. Będę musiał zrobić jakiś No, I'm busy, I cannot. Będę musiał zrobić jakiś film podsumowujący, zrecenzować naszą nową Toyotę małego suwa na dwadzieścia pięć tysięcy kilometrów, bo zbliżam się już e, częstsze wymiany oleju i klimatyzacji odpadają, e, jak nie będę robił tylu kilometrów dziennie. Teraz na wymianę oleju jeżdżę co trzy cztery miesiące, więc co dziesięć tysięcy kilometrów. Ostatnio klimę też e, trzeba było wyczyścić co dwadzieścia tysięcy, więc no, więc to wszystko odpada, jeśli będę sobie z domu tutaj pracował. Do tego mandaty, parkingi i tak dalej, autostrady. Więc hu, jakieś trzy tysiące juanów miesięcznie opłaty. Yes? No, I'm making a couple of short ones today. Tutaj An An jeszcze jest, więc z nią rozmawiam w międzyczasie. Kolejny powód odejścia z pracy na cały etat to oczywiście kompletne wypalenie zawodowe przez ostatnie, przez piętnaście lat ostatnich robienia tego samego uczenia zarządzania biznesem i ekonomii w szkołach międzynarodowych w Chinach. I jak, jak jeszcze bym pomyślał, że mam w przyszłym roku robić to samo i uczyć te same rzeczy, to aż mi się słabo robi, więc na każdą myśl, że coś tam jeszcze z siebie, od siebie mam zrobić dla kogoś innego i czegoś tam nauczyć inne osoby, to aż mi, aż mi się odniechciewa, także, że tak powiem, jestem wypalony zawodowo, więc trzeba się ratować, trzeba się ratować, bo w przeciwnym wypadku nie będzie dobrze, jeśli chodzi o zdrowie, zarówno mentalne, jak i fizyczne, a zdrowie najważniejsze. O! Patrzcie, kto tutaj siedzi. Widzę, An, An tutaj jeża położyła. A tutaj oczywiście kreatywny nieporządek. Więc... A teraz pora obiadowa. Nie pora obiadowa. Pora kolacji, także czekajcie, przygotuję jakieś jedzenie. Pewno jemy to samo co wczoraj. Spaghetti. Uuu, spaghetti się odgrzewa, a ja już wam mówię kolejny punkt. Kolejny punkt jest taki, że pracując dla kogoś na etacie nie ma, nie ma na nic czasu, bo cały dzień w pracy, od rana do wieczora. E, pomimo tego, że tam mam trzy miesiące wakacji w roku, to nadal taka sytuacja, że po prostu sprzedajecie swój własny czas każdego dnia dla kogoś, pracując dla jakiejś firmy, więc e, koniec końcem nie ma czasu w ciągu dnia i tak dnie upływają jeden za drugim i przez palce przepływa czas. Oczywiście nie mam nic przeciwko pracy na etacie. E, mówiłem kiedyś, że ma bardzo dużo zalet. Stabilność, przewidywalność, i tak dalej, więc różne tam dodatki i tak dalej, więc tak wygląda sytuacja. No, ale powiedzmy, do pewnego punktu ma to sens, a później, gdy czas staje się priorytetem, a nie pieniądze, powiedzmy, i zarabianie i bogacenie się, to wtedy czas jest ważny, a czas, a czasu kupić nie można, jak to mówią, więc powracam, powracam do planu wcześniejszej emerytury w, przed czterdziestką, także kurczę, może jakiś vlog zrobię o tym e, przejściu na wczesną emeryturę, więc no, czekajcie. Wyjmę jedzonko. O, jeszcze się nie zagrzało. Spaghetti, makaron i połowa hamburgera dzisiaj na kolację. Więc taka sytuacja. Spaghetti i połowa hamburgera z ananasem. I jak to ktoś napisał kiedyś w komentarzach, moje vlogi są bardzo życiowe. Tak, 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 moje vlogi są super życiowe, a myślę, że będą jeszcze bardziej życiowe, jak będę, jak będę siedział w domu. Jak będę siedział w domu i nie chodził do pracy na cały etat, więc trzeba będzie może jakieś nowe vlogi stworzyć, słuchajcie. Całą rodzinę vlogów może stworzę, albo może An-An założy jakiś kanał osobny i Yang Yangowi też może założę jakiś kanał, więc o, będzie ciekawie. No, także dużo jest, także dużo jest powodów e, rezygnacji z pracy na cały etat. Głównie chęć spędzenia w domu większej ilości czasu z żoną i dziećmi. Do tego ustabilizowanie wszystkich tutaj elementów życia razem z domem. Oddanie się ogrodnictwu. Może jakieś warzywa zacznę uprawiać. Podleczyć się trochę po tych remontach wszystkich. Zwolnić życie. Zająć się tymi inwestycjami wszystkimi. Ktoś tym musza, musi zarządzać.
Więc tak jak mówię, do tej pory miałem wiele różnych zajęć. Także może teraz w końcu będę miał czas, żeby to ogarnąć. Kurczę, dalej zimne to spaghetti. Będę musiał chyba jeszcze raz przygrzać. Czekajcie moment. Od strony finansowej myślę, że nie będzie to wyglądało najgorzej. Różne inwestycje są poczynione przez lata. Przez ostatnie piętnaście lat się robiło różne inwestycje. Jeśli chcecie po piętnastu latach, moi drodzy, zrywać owoce z drzew, to piętnaście lat temu ktoś te drzewa musiał posadzić. I do tego, myślę, sprowadzają się wszystkie inwestycje. Pierwsza lekcja inwestowania. Jeśli chcesz zbierać owoce i czerpać zyski, to najpierw musisz zasadzić drzewo. Więc o może jakiś blog o inwest-, blog, blogo vlog o inwestowaniu rozpocznę. Mądre inwestowanie. Tyle, że moje podejście jest inne niż podejście większości ludzi. Większość ludzi chciałoby szybko, dużo i bez ryzyka. Szybkie pieniądze, duże pieniądze i bez żadnego ryzyka. A w ogóle większość ludzi to nie wie, co to jest ryzyko przy finansowaniu, przy inwestowaniu pieniędzy. No, ale większość ludzi by tak chciało. No a jeśli chodzi o moje podejście, to jest zupełnie inne. Stabilnie, powoli i do góry toczenie kuli śniegowej. Tak bym to określił.
Mnie na przykład nie, nie interesuje zarobienie w ciągu jednego roku sto procent zwrotu z inwestycji. Mnie interesuje zarobienie przez e, piętnaście lat zwrotu z inwestycji na poziomie na przykład osiem procent, ale osiem procent co rok. E, no i takie, taki wzrost w ten sposób, a nie w jeden rok zarobić sto procent, a w drugi rok nie zarobić nic albo stracić, więc mnie interesuje tylko, tylko do góry i tylko stabilne, stabilne, stabilne zwroty. Może być na takim samym poziomie, ale może o tym więcej na moim vlogu, vlogoblogu inwestycyjno-finansowym. Zobaczymy. Na dole w salonie nikogo nie ma. Cisza. An-An zostawiła swoje zabawki. Wszyscy są na górze. Xinpei karmi Yang Yanga. Bo teraz godzina dziewiętnasta zero osiem, pora kolacji. W końcu mi się to spaghetti przygrzało. W kuchni też pusto. Xinpei umyła naczynia. No więc... Więc taka sytuacja. Więc to tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że Wam trochę więcej opowiedziałem o moim planie rezygnacji z pracy na cały etat i e, przejściu do pracy z domu. Biuro już widzieliście wiele razy, więc e, no, będzie się działo, będzie, <laughs> będzie się działo. Także dobra, to tyle. Pozdro. Do następnego odcinka, a ja zajadam, zajadam. Piu. Yummy. No, w sumie tutaj na vlogu jeszcze dodam gwoli ścisłości, że złapaliście nas na końcówkę naszych karier zawodowych, moich i mojej żony Xinpei. Xinpei też pracowała na cały etat, zrezygnowała z pracy, jak się dzieci urodziły. No, a teraz czas na mnie, więc, że tak powiem, już sama końcówka.
naszych karier zawodowych w wielkim mieście, że tak, że tak się wyrażę, że tak się nieskromnie wyrażę, więc no już. Także już bliżej nam do, do emerytu-, wczesnej emerytury niż e, początku naszej pracy i, że tak powiem, starania, <laughs> starania się w pracy. Także tak to wygląda. Dobra, już ostatni, ostatni, ostatni kawałek dzisiejszego vloga. Już na sam koniec. No, także ustabilizowanie życia teraz jest priorytetem po tych szybkich wzrostach pomiędzy tak dwa tysiące dziesiątym a teraz dwa tysiące dwudziestym piątym, bo mniej więcej w tym, mniej więcej w tym czasie były nasze kariery zawodowe się odbywały, więc całe te wzrosty po e, kryzysie finansowym w dwa tysiące ósmym, więc na te wszystkie wzrosty się załapaliśmy i wielkie pompowanie pieniędzy w światowe gospodarki. No a teraz trzeba ustabilizować życie i poskładać to wszystko, bo, bo do tej pory było jedno wielkie szaleństwo i jedna wielka gonitwa za, za wszystkim, także tak to wygląda. No, dobra, to tyle. Trzymajcie się. Piu, pozdro.